Witam wszystkich w kolejnym odcinku z gry Ski Jumping dwa tysiące dwadzieścia jeden. Zapraszam do zostawienia subika, zapraszam do zostawienia łapeczki w górę i lecimy z kolejnym odcinkiem. A zaczniemy sobie od y, sponsora. Wezmę sobie chyba sponsora na hantle. Goglex sobie wezmę. No może być Goglex. Y, na hantle, co prawda potrzebujemy kasy na trenera dwadzieścia tysięcy, ale myślę, że sobie to uzbieramy w zawodach, jak się uda. No i zobaczmy sobie jeszcze wyniki. W Pucharze Świata trzecie miejsce, no spadliśmy trochę, ale wszystko do nadrobienia. Kontynentalny cały czas pierwsze miejsce. W dzisiejszym odcinku turniej czterech skoczni. Norer jeszcze nie było. Dobrze. Także turniej czterech skoczni. Cztery skocznie mamy. Oberstdorf, Garmisch-Partenkirchen, Innsbruck i Bischofshofen. No i mam nadzieję, że jakoś się dobrze zaprezentuję w tym turnieju czterech skoczni. Nie wiem, które miejsce mnie usatysfakcjonowało. W dziesiątce myślę na ten sezon, żeby mnie usatysfakcjonowało miejsce, żeby nie zepsuć żadnego skoku. To jest ważne. A może pierwsza piątka, jakby się udało, chociaż nie nastawiam się za bardzo na to. Okej. Zaczynamy od kwalifikacji. Pierwszy skok, wiatr pod narty, rozgrzeweczka, dziewięćdziesiąt pięć procent odepchnięcie od belki i zaczynamy turniej czterech skoczni. Wow, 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 już problemy w locie. Trochę się przyzwyczaiłem do skoków dwa tysiące sześć, ależ piękny skok pomimo tych problemów w locie. sto czterdzieści trzy i pół metra, ale jakże nam wiatr pomagał. szesnaście punktów odjętych. No i które to miejsce? Drugie. No, gdyby nie te problemy w locie, może byłby, byłoby pierwsze miejsce. Ryoyu Kobayashi był lepszy. Teraz mamy wiatr w plecy. dziewięćdziesiąt dziewięć procent odepchnięcie od belki i skok w pierwszej serii. Oby był dobry, oby był udany. Jest dobre wyjście z progu, ale co to się stało po tym wyjściu z progu? Widzieliście to? To było straszne. No i bardzo ładny skok. Gdyby nie te problemy, gdyby nim tak nie zarzuciło po wyjściu z progu, a zobaczmy to w powtórce. Gdyby <laughs> nim tak nie zarzuciło, gdyby nim tak nie zarzuciło, to naprawdę byłoby dobrze. Ale i tak jest dobrze, bo punktów za wiatr dodanych trzy, pięć i sześć. I które to miejsce? Pierwsze! O kurcze, mamy szansę na podium, mamy szansę na pierwsze miejsce, jak nie zepsuję tego skoku. Leciutki wiatr pod narty. Czy zaczniemy dobrze ten turniej czterech skoczni? Oby nim nie miatało po wyjściu z progu.
Dobrze, tutaj asekuracyjnie troszkę się wcześniej wybiłem, ale bez problemu w locie jest za zieloną linię, no i chyba wygraliśmy. Chyba wygraliśmy te zawody. I uwaga, a zobaczmy sobie powtórkę pierwszego być może zwycięstwa dzisiaj. Bardzo ładny w sumie skok. W dobrym momencie wylądowany za zieloną linię i minus jeden dziewięć za wiatr. Jest pierwsze miejsce, także otwieramy te, ten turniej czterech skoczni z hukiem. No i dostaliśmy pieniążki, dobre miejsce, koszulka lidera się pojawiła tutaj. Yy, odbieramy nagrodę, trzy mikroskopy w puli. Wezmę sobie, a z lewej strony, co my tu mamy? I mikroskopy trzy. Świetnie, to mi się podoba. Yy, wygrany pierwsze zawody w turnieju czterech skoczni, wygrane Pucharze Świata, już awansowaliśmy na drugie miejsce, niewiele nam brakuje do Karla Geigera. I w turnieju czterech skoczni, co najważniejsze, jesteśmy na prowadzeniu, ale nie mówię hop, bo przed nami jeszcze trzy skocznie. Teraz Garmisch-Partenkirchen. Oby tu było dobre miejsce w piątce. Jeżeli tam było pierwsze miejsce i zwycięstwo, no to w piątce jakby tu było, to by było spoko. Ale wszystko się może zdarzyć. O, jaka piękna animacja. Zobaczmy sobie, rzadko patrzymy na tę animację skoczni. Jakaś taka, nie wiem, inna niż zwykle ta animacja. O, o, tu jest fajne ujęcie jeszcze tych wszystkich skoczni, ależ tu mamy pięknie zrobione wszystko. Dobra, już się nie zachwycam tymi <laughs> skokami więcej. Tylko zaczynamy kwalifikacje, piękne tutaj trzy skocznie, ale wiatr mocny pod narty. To może być rekord w kwalifikacjach, coś mi się tak wydaje. Dobra, jak będzie dobre wyjście z progu, to może być rekord skoczni. Jest idealne wyjście z progu, ależ mamy warunki, ależ wysokość w ogóle. Leci nasz zawodnik, <laughs> gdzie on wylądował? sto pięćdziesiąt sześć i pół metra. Ale w ostatniej chwili wylądował, ja już byłem pewny, że on zaliczy upadek. Zobaczmy tą powtórkę, nie no, ten skok zasługuje na zobaczenie powtórki, bo wątpię, żebyśmy skoczyli dalej już w tych zawodach. Wszystko było tutaj dobrze zrobione i w ostatniej dosłownie chwili, no, wylądowany skok. Piękny skok kwalifikacyjny, minus aż siedemnaście punktów za wiatr i to nam nie daje pierwszego miejsca, o dziwo. Dawid Kubacki skurczybyk nas wyprzedził odległością sto trzydzieści dziewięć i pół metra, no. Dawid Kubacki, szalony. Dobra, tym razem wiatr w plecy, pierwsza seria. Czy już jestem na tyle doświadczonym zawodnikiem, żeby sobie poradzić z wiatrem w plecy i zająć jakieś dobre miejsce? Troszkę za wcześnie, ale może być. Leciutkie problemy naprawdę w locie, no jest przed zieloną linię, ale myślę, że w tej piątce powinno być. Zobaczmy, czy będzie.
pięć i dwa dodane za wiatr, trzecie miejsce, no to trzecie miejsce, no jest elegancko na podium. Mamy szansę na pierwsze miejsce, mamy szansę na podium, mamy szansę na piątkę, jest dużo możliwości. Mamy silny wiatr w plecy, także będą punkty dodane, byleby tu nic nie zepsuć. Aj, no kurczę, za późno się wybiłem niestety. Leć Bart, leć Bart. Nie, jeszcze lądowanie na dwie nogi. Nie wiem, czy to wystarczy na piątkę. Gdyby to było lądowanie telemarkiem, to by prawdopodobnie wystarczyło. dwanaście punktów dodanych za wiatr. Trzecie miejsce, jak na razie. I które to będzie miejsce? Piąte. No to jestem zadowolony. Jak na razie bardzo ładnie się ten turniej czterech skoczni dla nas układa. Niestety straciliśmy koszulkę lidera, ale nie szkodzi. Odbieram sobie kolejną nagrodę. Dobra pula, naprawdę. Okej, tym razem sobie wezmę środkowy prezencik. No, hantelki, elegancko może być. Jeszcze dwa tysiące i możemy sobie wziąć trenera. E, no i lecimy z kolejnymi zawodami. W turnieju czterech skoczni cały czas trzecie miejsce. Jeżeli to tak zostanie, to będę zadowolony. Jeżeli będę w trójce, nawet jeżeli będę w tej piątce tak naprawdę, to będę zadowolony. To będą dla mnie, dla mnie udany turniej, to wtedy będzie. Okej. Lecimy z kolejnymi zawodami. E, zobaczmy sobie kawałek skoczni, bo są ładne tutaj te animacje, jakoś nie wiem. Chyba jakieś nowe te animacje niektóre są, albo mi się wydaje. Hmm. Jeszcze się trochę pozachwycamy tymi skokami, ależ skocznia wspaniała. Dobra. Trzecia skocznia w turnieju czterech skoczni, przedostatnia. Zaczynamy kwalifikacje. Oj, osiemdziesiąt sześć procent odepchnięcie od belki. Niezbyt ładnie. Ale za to dobre wyjście z progu. Stabilna sylwetka w locie. No i piękny skok w kwalifikacjach. Szkoda, że e, takiego <laughs> skoku nie będzie w zawodach. Nie no, już nie mówię, że nie będzie, może będzie, ale zazwyczaj te skoki w kwalifikacjach są e, lepsze niż w zawodach u mnie. Ale zobaczymy, zobaczymy. Pierwsze miejsce. I oby było to podium w tych zawodach. Byłoby spoko, gdybym nie stracił tego trzeciego miejsca, a być może nawet awansował. Dobra, lecimy z tym koksem. O, co ja zrobiłem? No nie, to to... To teraz odwaliłem akcję, widzowie. Co ja zrobiłem z tym wybiciem? To będzie tragiczne miejsce przecież. sto dziewiętnaście i pół metra, czy w ogóle będzie dziesiątka? No co prawda jest za wiatr dodane. Czternaste miejsce, o nie, chyba spadniemy. No ale dobra, przed nami druga seria.
Będzie walka naprawdę o to podium w klasyfikacji generalnej turnieju czterech skoczni. Ten skok musi być dobry. No jest dobre wyjście z progu. Troszkę niestabilnie, ale będzie bardzo ładny skok. No i świetnie, nadrobię troszkę tych punktów. Myślę, że na dziesiątkę to wystarczy. Jak tam wiatr? Czy nam pomagał? Plus y, pięć i cztery. Także piąte miejsce, bardzo dużo awansowaliśmy. No i dobra, zaraz zobaczymy, które miejsce w generalce, ale weźmiemy sobie nagrodę. O, bardzo ładna pula. Dobra, wezmę sobie z lewej strony, liczę na diamenty może. No i o to chodzi, trzynaście diamentów. E, wiem, że już na trenera mam kasę, ale już sobie wezmę w następnym odcinku, nie będę robił zamieszania, już czym jest cały czas trzecie miejsce. Mamy szansę awansować nawet na pierwsze miejsce i wyprzedzić tutaj Karla Geigera, gdybyśmy wygrali zawody. A nawet gdyby było drugie miejsce i trzecie, no zobaczymy. Wszystko zależy też od Karla Geigera, jak się spisze w tych zawodach Bischofshofen K sto dwadzieścia pięć. No, wielkie emocje, walka o podium, walka o nawet być może pierwsze miejsce. Ale będzie presja. Pewnie się wybije już w połowie rozbiegu. <laughs> Ale miejmy nadzieję, że tak nie będzie. Zobaczmy sobie kawałek tej skoczni, bo już sobie tak każdą patrzymy. To czemu nie? Może coś do miniaturki będzie, może nie. A też fajna. O kurczę, możliwe, że tutaj coś do miniatury będzie. Tak, żeby mi te balony uchwyciło na jednym ujęciu ze skocznią, to by było fajne. Ale nie uchwyci, dobra. Nie, współ... <laughs> nie współgra ze mną ta gra. Okej. Lecimy z kwalifikacjami na spokojnie. Na spokojnie, bo kwalifikacje. W zawodach będzie, o Jezus, jaka presja pewnie. <laughs> Okej. Za wcześnie się wybiłem, ale nie szkodzi. O kurczę, ale, by, ale mieliśmy słaby wiatr w ogóle. E, troszkę za późno mi się wydaje, zacząłem lądować tak w ostatniej chwili. I dwanaście i dwa dodane punktów za wiatr, więc kwalifikacje naprawdę ciężkie. Ale uwaga, zaczynamy pierwszą serię. Oby to był dobry skok, mamy leciutki wiatr pod narty. No, pierwsze miejsce Bart, pierwsze miejsce, stać go na to.
No, za wczesne trochę wyjście z progu, ale nie jest źle, jest wysokość, jest za zieloną linię. No i świetny skok, nowy rekord skoczni, sto czterdzieści dwa metry, ale które to da miejsce, które to da miejsce, czy będzie w e, trójce? Minus półtora punktu za wiatr, na razie pierwsze i... Jest pierwsze miejsce, mamy ogromną szansę na zwyciężenie całego turnieju czterech skoczni. O matko, o Jezu, jaka presja. Co ja teraz zrobię na tym progu? Jeżeli będzie dobre wybicie, to, to musi być dobry skok. Jest dobre wybicie na zielonym. Czy wygramy cały turniej czterech skoczni, które będzie miejsce w tych zawodach? Już tutaj wcześniej asekuracyjnie lądowałem. I prawdopodobnie to był skok na zwycięstwo. Zobaczmy sobie powtórkę tego skoku. Prawdopodobnie zwycięskiego, bo daleko za zieloną linię. Zobaczymy jeszcze, ile punktów dodanych, ile odjętych za wiatr, ale prawdopodobnie aż tak daleko za zieloną linię to na pewno jest pierwsze miejsce. Widzowie, wygrałem. Wygrałem turniej czterech skoczni, plus pięć i pół punktu za wiatr. W końcu się udało, po raz pierwszy w tej karierze Barty gry, pierwsze miejsce w turnieju czterech skoczni i zaraz zobaczymy generalkę. Pieniążki zgarnięte, jeszcze sobie weźmiemy nagrodę przed tym wszystkim. A wezmę sobie środkową znów nagrodę, co my tu mamy? Diamenty osiem, może być chyba najlepsza nagroda, która była w puli. Chociaż hantle też dobre, no i zobaczmy sobie, nie to. <laughs> Zobaczmy sobie wyniki. Co? Drugie miejsce, kurde, Karl Geiger. Karl Geiger musiał być w ostatnich zawodach na podium i ajajaj, zebrał te punkty. A myślałem, że my wygrali w turnieju czterech skoczni, ale fal start, że tak powiem. No dobra, ale drugie miejsce też mnie satysfakcjonuje, satysfakcjonuje, to jest świetne miejsce w turnieju czterech skoczni. Niestety trofea myśmy tutaj nie zdobyli. No to cały czas y, czeka na zwycięstwo turniej czterech skoczni w tej karierze. No a ja się z wami żegnam, zapraszam do zostawienia subika, do zostawienia łapeczki w górę i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków.